Zrobił to, zrobił to, zrobili to! Julen Aguinagalde!
Moszczenia, Moszczeń! Gol! Gol! Ależ gol!
Fornal po której stronie? Jest, jest, jest! Mamy to trzy do dwóch w jaskini Lwa.
Wspominając ten mecz, słuchając komentatorów, zarówno tych z Eleven, jak i tych z Canal Plus,
Lijewski! Krzysztof Lijewski, jest bramka i mamy do gry.
Nie wierzę, proszę Państwa, Michał, musisz mnie uszczypnąć, nie wierzę.
aż ciary pojawiają mi się na rękach, serio. I uwierzcie mi, doskonale ich rozumiem, bo tak ogromnych emocji związanych z polskim sportem nie przeżyłem nigdy. Bez dwóch zdań mogę nazwać ten mecz najlepszym... No dobra, na pewno najbardziej emocjonalnym w historii polskiego sportu. W dodatku nie oszukujmy się, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, aby polski zespół, niezależnie od dyscypliny, sięgał po tytuł najlepszej drużyny w Europie. I to w takim stylu. Tego meczu po prostu nie dało się wygrać, ale od początku. Szczypiorniści Vive Tauronu Kielce jeszcze czternaście minut przed końcem drugiej połowy przegrywali z Weszprem dziewiętnaście do dwudziestu ośmiu. Była czterdziesta siódma minuta spotkania, gdy Mateusz Jachlewski trafił na dwadzieścia do dwudziestu ośmiu. Chyba tylko szaleniec spodziewałby się, że za chwilę będzie świadkiem niesamowitego pościgu Vive. Przez dwanaście minut Węgrzy nie potrafili zdobyć bramki, w czym największą zasługę miał niepodrabialny Sławomir Szmal. W pięćdziesiątej siódmej minucie stało się to, co wcześniej było jedynie sferą marzeń kibiców mistrza Polski. Karol Bielecki doprowadził do remisu dwadzieścia osiem do dwudziestu ośmiu. Następny cios jednak należał do Węgrów. Ich ekipa prowadzi jednym oczkiem.
I can't believe I've seen it.
Tałant Dujszebajew, szkoleniowiec Kielczan, wziął czas na dziewięć sekund przed końcem i ustawił akcję. W niej piłka trafia do Krzysztofa Lijewskiego, który na kilka sekund przed końcem doprowadził do dogrywki rzutem w samo okienko. W niej również trwała wymiana ciosów, bramka za bramkę. Tu emocji również nie brakowało, tak samo jak ostatecznego rozstrzygnięcia i musiało dojść do rzutów karnych. W serii rzutów karnych lepszą drużyną okazała się jednak drużyna z Kielc, a kropkę na D swoim rzutem postawił Hiszpan Aguinagalde. Najdziwniejszy finał świata. Bez wątpienia jest to jedno z najbardziej trafnych określeń tego widowiska. Niestety był to ostatni wystrzał naszej starej gwardii szczypiornistów Jachlewskiego, Bieleckiego, Szmala czy Tkaczyka. Dziś Vive Kielce, przepraszam, Łomża Vive Kielce nie przypomina tej z roku dwa tysiące szesnastego, chociaż architekt tego sukcesu, Tałant Dujszebajew, wciąż ma szansę powtórzyć ten sukces, lecz o wygraną w takim stylu będzie naprawdę trudno.
I jeszcze tak na szybko, nie ukrywam, że jest to dla mnie odcinek szczególny, nie tylko z powodu jakiegoś tam nostalgicznego powrotu do przeszłości, ale to dla mnie wyjątkowy odcinek, bo wbiliśmy właśnie na kanale dziesięć tysięcy subskrypcji. Dziękuję wam bardzo serdecznie, pamiętajcie, że to nasza wspólna praca. Mam nadzieję, że równie szybko wbijemy piętnaście tysięcy, dlatego działamy, nie zatrzymujemy się, jeżeli nie subskrybujecie, to zróbcie to teraz. A i napiszcie w komentarzach, jaki specjal chcecie na dziesięć tysięcy. Czekam na wasze propozycje i to tyle z tej małej przerwy. Lecimy! Mecze Zenitu z Jastrzębskim Węglem należą do gatunku tych emocje gwarantowane. Zresztą Zenit to taki siatkarski Real Madryt, ekipa wypchana gwiazdami tej dyscypliny, z którymi gra zawsze wymaga pewnej mobilizacji. Zenit jak to Zenit, co rok walczy o najwyższe cele, ale jest jeden rywal, który nie do końca im pasuje. I na szczęście jest to polska drużyna, wspomniany Jastrzębski Węgiel. Polacy pokazali to w tym roku, skazywani na pożarcie, dokonując fantastycznego comebacku, pokonali Rosjan trzy do dwóch, zapisując się na stale w historii polskiej siatkówki. Jednak nie o tym meczu chciałbym wspomnieć. Rok dwa tysiące czternasty, mecz o trzecie miejsce w siatkarskiej Lidze Mistrzów. Jastrzębie z między innymi Kubiakiem w składzie podejmuje mistrzów Rosji. Zacięty pojedynek zakończony tiebreakiem? Nic z tych rzeczy. Polacy pewnie wygrali trzy do jednego, a nie zapominajmy, że nasza ekipa w tym pojedynku miała być przysłowiowym deserkiem na osłodę goryczy po przegranym półfinale przez Zenit. To piękna chwila, graliśmy dobrze w ataku i obronie. To była nasza siatkówka. Pokazaliśmy ruskim, o przepraszam, zespołowi z Rosji, że jesteśmy mocnym zespołem. Cieszył się Patryk Czarnowski, środkowy Węgla. Pewnie niektóra część z Was, gdy mówimy o sukcesach polskiej koszykówki, wraca myślami do ostatnich meczów reprezentacji podczas Mistrzostw Świata. Ja jednak najlepiej wspominam rok dwa tysiące dziesiąty, kiedy to Asseco Prokom Gdynia napisał piękną historię w elitarnych rozgrywkach Euroligi. Nie wybrałem jednego meczu, bo wybitnych spotkań naszej drużyny było wiele. Real Madryt, C S K A Moskwa i nawet Olympiakos Pireus. Polska drużyna z tych europejskich potęg zrobiła sobie chłopca do bicia. Oczywiście wszystko pod nadzorem trenera Tomasa Paczesasa. Trzy zwycięstwa Asseco w sześciu meczach spełniły marzenie o pierwszym w historii polskiej koszykówki awansie do Elite Eight. Ostatni przystanek, Final Four. Do pokonania pozostał wyłącznie koszykarski mocarz, grecki Olympiakos Pireus. Myślę, że budżet mieliśmy osiem dziewięć razy mniejszy od Olympiakosu. Sam Josh Childress zarabiał więcej niż nasz cały budżet. Wspomina Paczesas. Ostatecznie nie potrafił przejść greckiej zapory, ale pokazał niezwykłą, jak na polskie warunki, koszykówkę. Zresztą w jednym meczu, a przypomnę, że graliśmy do trzech zwycięstw, ekipa Paczesasa po zaciętej walce wygrała osiemdziesiąt jeden do siedemdziesięciu ośmiu.
Graliśmy nie tylko efektywnie, ale i efektownie. To był bardzo fajny i ambitny zespół. Każdy chciał coś udowodnić, ja też. Cieszę się, że mi zaufano, twierdził Pacesas. Bez dwóch zdań gwiazdą tamtejszych drużyn był Qyntel Woods, który niestety polską ligę wprawiał w kompleksy. Dorzućmy do tego Davida Logana, Radko Vardę. Och, ależ to była ekipa. Ten mecz traktuję już bez takich emocji, ponieważ namacalnie tego widowiska nie doświadczyłem, o ile można tak to określić. Jednak wyobraźcie sobie, że dziś jeden z polskich zespołów z Ekstraklasy pokonuje Liverpool Jurgena Kloppa. I to w Lidze Mistrzów. Ba, jeszcze w jej półfinale. No abstrakcja. Droga Widzewa do półfinału Ligi Mistrzów to prawdziwy stromy tatrzański szlak. Co ja mówię, to była wspinaczka na Mount Everest. Ostatecznie w pojedynku z The Reds dzięki bramkom Mirosława Tłokińskiego i Wiesława Wragi łodzianie wygrali dwa do zera. Wydaje mi się, że nas zlekceważyli. Tam grała połowa reprezentacji Anglii, oni byli na światowym topie. Być może podeszli bardzo spokojnie, bo wiedzieli, że mają jeszcze mecz u siebie i kalkulowali tak, że jak wygrają w Łodzi, to nikt nie przyjedzie na rewanż w Anglii, twierdził Krzysztof Kamiński, zawodnik polskiej ekipy. Jak się okazuje, po tym meczu już mało kto z europejskich drużyn chciał nas lekceważyć. I trwa to prawie od dwóch dekad. Oczywiście tego meczu nie można porównywać z wyczynem Vive czy nawet Widzewa, ale to, co zrobili piłkarze Lecha Poznań jakąś dekadę temu, no każdy piłkarski kibic urodzony w Polsce z przyjemnością odpalał telewizor i śledził poczynania drużyny z Wielkopolski w Lidze Europy. Alessandro Del Piero, Patrick Vieira czy Giorgio Chiellini. Tacy skromni piłkarze gościli na ulicy Bułgarskiej w Poznaniu w dwa tysiące dziesiątym roku i co najważniejsze, opuszczali ten stadion ze spuszczonymi głowami. Najważniejszy mecz poznaniacy rozegrali jednak z ekipą Manchesteru City, nazywaną przez kibiców obywatelami. Iniacz w trzydziestej szóstej,
Iniacz z dystansu, gol!
wyrównanie Adebayora
Adebayor, Buric i gol!
i niesamowita końcówka piłkarzy Lecha.
Krivec, Arboleda, gol! Ależ scenariusz tego meczu, no znów tutaj mieliśmy naprawdę furę szczęścia, mnóstwo przypadków, ale też determinacja Arboleda własnego pola karnego. Krivec do Możdżenia, Możdżeń, gol! Gol! Ależ gol!
Jak wygląda obecnie piłkarska rzeczywistość po tych dziesięciu latach? A także polskie drużyny nadal kopią się po czołach w europejskich ligach, a City i Juventus to potęgi, które w światowej piłce posiadają samą talię asów i jokerów.
Miejmy nadzieję, że wkrótce takie zespoły jak Lech, bazujące na swoich wychowankach, powtórzą przynajmniej to, co cieszyło polskiego kibica te dziesięć lat wstecz. A wam, które mecze polskich klubów najbardziej zapadły w pamięci? Dajcie znać w komentarzach, a także odwiedźcie moje pozostałe specjalne filmy. Link do nich znajdziesz po obu stronach ekranu.